We're doing it all. The feeling is so. Baby, you got me. Believe in the magic. We're doing it all. The feeling is so. Baby, you got me. Believe in the magic. Baby, you got me.
Seating, please. Check and see if there's any tickets left at the ticket booth office. We'll have continuous tram service back across the park.
Two one-day tickets, please.
Just for the Magic Kingdom?
Yes, please.
Are you planning to see any other Disney parks in another day?
Uh, no, we're only here for today.
A zapytaj o parking.
It will be,
And um, can you tell me as well, if I buy um, one-day ticket, can I come back in the afternoon again? Or oh, okay.
yeah, use the same ticket to go back in, okay?
Oh, lovely. Thank you.
So it will be two hundred sixty-six dollars and forty-six cents.
Mm-hmm. Perfect. Very much. Thank you.
You're welcome, enjoy.
Bye now.
Ladies and gentlemen, this is the Magic Kingdom monorail station.
Zobaczcie, ile ludzi idzie, zobaczcie, jakie kolejki, zobaczcie, zobaczcie. Moje nowe słówko w tym filmie to będzie zobaczcie, także jeżeli ktoś już na wstępie nie lubi mojego gadania monotonnych o tych samych słów, to niech wyłączy tego vloga.
Ekscytacja bierze górę.
Ekscytacja bierze górę i będzie zobaczcie to, zobaczcie tamto. Przygotujcie się i zobaczcie, jak wygląda Magic Kingdom with Misia i Kicia. Zobaczcie, na pierwszy rzut oka, kiedy wysiądziecie z monoraila, udajecie się do Ticket Control. Także idziemy sprawdzić nasze bilety, czy w ogóle wejdziemy, czy nie. Ha, ha, ha. I potem już ruszamy się w wir Magic Kingdom.
Ja.
Zeskanowało nasze bilety, palce i karty. I teraz
Także tutaj się nic nie ukryje.
pokaż się.
Jesteśmy w królestwie myszki Miki Mini.
No i po sprawdzeniu biletów jesteśmy już w Magic Kingdom. Ktoś się przewrócił. Zobaczcie, ile jest tutaj ludzi.
Mamy dziesiątą rano, a tutaj jest po prostu zatrzęsienie ludzi.
Miałyśmy... Dokładnie, miałyśmy przyjechać tutaj o ósmej, ale stwierdziłyśmy, że
Park otwierają o dziewiątej.
także nie będziemy leciały na wariata, pochillujemy, zjemy śniadanko z Fabio i jesteśmy. I powiem wam, że no jest trochę dużo ludzi, ale nie masz takich tłumów jak dla mnie.
No nie, aż tak to nie. Nie było kolejek przede wszystkim.
Spodziewałam się, że będzie... Właśnie. Spodziewałam się, że będziemy czekały trzy godziny w samej kolejce na parking. Ale żadnych kolejek nie było. Także wow.
Pokaż nam z tyłu plecaczek, Miśka, no do przodu idź, maszeruj. No i zobaczcie, jesteśmy oto my w Magic Kingdom.
Za nami słynny zamek Disneya. I chcę wam powiedzieć, że jest strasznie gorąco. Nie będę narzekać, ale jest trzydzieści sześć stopni już o dziesiątej rano, także e, naprawdę wyobraźcie sobie, jaka tutaj jest gorączka, jaka temperatura odczuwalna.
My się ubrałyśmy w krótkie rękawki, ale powiem wam, że ludzie niektórzy są zaopatrzeni w długie rękawy, parasole.
Parasole.
Także jest mega gorąco, ale my tu przyjechałyśmy w konkretnym celu, także nasz pobyt.
Bo nie można y, przyjechać psem. Znaczy macie tutaj y, jakby pet care, gdzie możecie zostawić swojego pieska, ale wiecie, my nie zostawimy swojego psa nikomu, bo tak byśmy mogli go zostawić w domu y, z rodziną, ale my nie chcemy go zostawiać samego. Także zostanie sam na dwie godzinki, bo hotel mamy tutaj niedaleko, apartament nasz mamy tutaj niedaleko, także godzinkę, dwie pobędzie sam. My zrobimy szybko zdjęcia, szybko nakręcimy jakiś materiał i wracamy do niego.
Jesteśmy w sklepie. Misia, co wybrałaś? Wow.
Balony już mam, a teraz yy, opaskę.
Czekaj, złapię tutaj ostrość. Masz opaskę, balony jest. Zobaczcie, ile ludzi. Zobaczcie, zobaczcie. Tutaj macie różnego rodzaju gadżety. Pierścioneczki, charmsy możecie sobie kupić. Zobacz, wybieracie sobie srebrną bransoleteczkę i do niej dobieracie charmsy. O, ale fajnie!
Come on, baby, let's do the twist. Come on, baby, let's come on,
We all we need is music, sweet music.
Party people, try this one on for size. Cool jerk. Come on, Mickey. I know a guy who can really do the cool jerk. Come on, everyone. Well, I know a guy who can really do the cool jerk. Wow. L U S E. Thanks for coming, everybody. Hey, keep on mouse and dancing.
Spójrzcie, jak pięknie prezentuje się to nasze osiedle. Nawet mamy takie małe jeziorko po środku. Naprawdę pięknie. Ale zobaczcie, na naszym osiedlu jest też niebezpiecznie, bo mamy węże i aligatory. Także tam mogą być węże albo aligatory. No nie wiem. Tutaj, jak widzicie, możemy pograć w siatkówkę, a tam w Pokeballs, nie wiem, czy ktoś z was grał kiedyś, my grałyśmy kiedyś na PlayStation. A tak prezentuje się nasz domek. Mieszkamy tam na dole. Mamy jeszcze taką wspólną przestrzeń. Wygląda to super.
Jest nawet maszyna do popcornu.
Tak, możecie sobie nawet tutaj zrobić popcorn, pograć w piłkarzyki. Tutaj taka mała kuchenka jakby. I idziemy zobaczyć basen.
A tutaj zobaczcie, tak się prezentuje widok na właśnie tą strefę chillu, na biuro i kino. A tutaj mamy basen. I wskakuję właśnie do basenu się schłodzić. I tutaj leci para taka, widzicie, fajna z wiatraczków woda.
Dla ochłody.
Też fajnie dla ochłody.
Tutaj nawet widać za mną.
I za tobą też jest.
No.
No. Także wskakujemy do basenu i idziemy chillować.
No i faktycznie mamy nawet salę kinową. Tego to jeszcze nie było, powiem wam. Tak naprawdę jest to zupełnie prywatna sala kinowa. No i zobaczcie stylówkę Kici, gotowa na podbijanie Disney Worldu. Fabuś zaraz zostanie znowu na godzinkę, a my jedziemy obejrzeć fajerwerki. I znowu się powtarzam, ale to osiedle to naprawdę jest dla nas mega sztosem.
Mega, mega.
Może ktoś by chciał nam takie osiedle wybudować, nie wiem, czy w Irlandii, czy w Polsce. Gdziekolwiek tak naprawdę.
A twoją stylówkę pokazać?
Chyba że, chyba że tutaj zostajemy. Nie wiem.
Muszę się zastanowić.
Jeszcze się zastanawiamy nad tym, wiecie, co zrobić, bo w sumie jest tutaj ciepło, ale z drugiej strony za ciepło dla Fabusia troszkę. Także klimat tutaj też nie do końca. Ale Irlandia też nie do końca. Także się jeszcze zastanawiamy, co tu robić. I zobaczcie, jakie fajne, jaka fajna poczta tutaj osiedlowa. Tam macie Paczki. Tam możecie odbierać paczki większe. Tu wchodzimy na naszą kartę do pokoju. Znaczy nie, tu wchodzimy na takiego, mamy foba specjalnego do basenu i do wypożyczenia rowerów i także tutaj, żeby wejść. No i to są skrzyneczki. Także naprawdę osiedle ma wszystko. Jeszcze raz przypominam, osiedle Nindo i zobaczcie, tam nawet jest logo Airbnb. A nie wiem, czy wiecie, podlinkujemy, podlinkujemy wam pod spodem z naszym kodem na pierwsze użycie macie trzydzieści euro zniżki.
Okazuje się, że wieczorem jest tyle samo ludzi, co praktycznie rano. Z tym, że temperatura jest dosyć podobna, mimo że jest troszeczkę chłodniej, wciąż jest gorąco. Wzięłyśmy z, na, z nami naszą butelkę, która jest z nami nieodłącznie. Oczywiście Miśka ma swoją w plecaku.
Ubezpieczyłyśmy się tym razem, bo wcześniej pokazywałyśmy ją w vlogu, jak rozpakow-, rozpakowywałyśmy paczkę od y, A X A.
A już ją pokazywałyśmy, nie?
No i buteleczka nam się bardzo przydała.
Yy, nie.
Ubezpieczyłyśmy się tym razem, wzięłyśmy wodę i jest przyjemnie.
No, tak, i chciałam powiedzieć, że właśnie nie musicie kupować kolejnej butelki wody plastikowej, tylko właśnie najlepiej wielokrotnego użytku, bo są tutaj punkty, gdzie możecie uzupełnić sobie tą wodę. No i co? Słuchajcie, zobaczcie, co jest za Miśką. Patrzcie, jak się prezentuje Królestwo Disney World, Magic World, Magic Kingdom.
I Magic Kingdom. I zaraz wam pokażę.
<laughs>
O, teraz wieczorem, zobaczcie, jest jeszcze więcej balonów. Ale, e, zaraz wam pokażemy, jak się tutaj to prezentuje pięknie, jak jest wszystko zapalone.
A ja podejdę do pana i poproszę, żeby mi dał tych pęk balonów do zdjęcia. Może odlecę w górę. Co wy na to? Jeżeli to jest magiczny świat, to kto wie, co się wydarzy.
All we have to do is look inside our hearts and unlock the magic within.
Maybe you got me. Believe in the magic. Yeah. Maybe you got me. Believe in the magic.